Siemanko. Niedziela. Przed 11 jest. Byłem na rynku w Zgierzu. A no, pocztowych full. Jakieś tam nawet były takie fajne, kolorowe. Ale mówię, nie kupuję tych młodych, bo to wiecie, choroba czy... Ja i takich nie chcę, to niech se 5 tych moich lata. No co tam wam tu... Idę zaraz posprzątam im. Ogólnie to na rynku byłem o 5:20. Kupiłem ziarna. Cały samochód. I metronidazol kupiłem, ten czeski. No, jeden pocztowy tylko został, ten czerwony. A jeszcze nie wiadomo, czy nie zginie. Zaraz wam pokażę, co zrobiłem widynkowi. I może to mu pomoże. O, tu kapciaki pospadały, widzę. Do wiedeńskich. Mata. No zobaczcie, co tu jest. A mewki spod woliery przeniosłem, te nakrapiane, zobaczcie, tu sobie chodzą. Mówię, po co one tam mają pod tą wolierą te piszczki siedzieć? A, kolego, <laughs> zobacz, twój blawinder. O, tam za hordą. On już też chodzi, nie wiem, czy go może nie przerzucić. Czy go może nie przerzucić do... O, te mewuncie chodzą. Widzicie? Przerzuciłem je tutaj nakrapiane. Sobie chodzą. O. Ten jest fajny, niebieski, już się pierzy. Pewnie będzie samczyk taki ładny. I gdzie ten blaźwinderek? A to falowe, co mówiłem, to tutaj jest. O, to jest fajne falowe. Pewnie samiczka. O, widynki. Wychodzą te, co ten. Boże, jakie, zobaczcie, jakie małe dźgajki. No to by spadło, to by na dach nie podleciało. To. Czy tam siedzi też taki? No to się ładnie pierzy już. No już go nie widać. O, to tylko zostało i ciekawe, czy jeszcze nie zginie, nie? No to też takie lotne.
No chciałem wam nagrać tą blawinderka. No ale blawinderek tam za hordą chodzi. No może tu przyjdzie, zaraz sypnę jeszcze troszkę żarcia. A ten to fajny, zobaczcie, jak skrzydełka pod ogonkiem. No ty co tu chcesz? O, blawinder. O. Widzisz, kolego, przyleciał się pokazać. O. Może go wezmę. Dzisiaj go zaszczepię też, bo będę szczepił na paramykso. Jak ty masz go za tydzień odebrać, to ja sobie może go zamknę pod tą wolierę lepiej, bo jego kariera to się może tu zakończyć szybko. <laughs> Tak samo jak i tych pocztowych. No taki jest. Fajny, duże łapcie. Nie można nagrać, chyba że wejdę wyżej. Zobaczcie, jakie ma kapcie. Porównać lota i pierwszopiórkę. O, już ta poleciał. Fajny, to chyba samczyk będzie, nie wiem. A tamta skrzydełka pod ogonkiem. A wszystkie tak, o, mewuncie. Fajne te mewuncie. Siwków się pozbyłem, szyldów to teraz para wajszwancy tylko została. I mewuncie będą robiły jako szyldy, o. Siwe, nakrapiane. Ten fajny jest mewunciek. I gdzie ten blaświnderek? A, tam już u sąsiada jest. Na dachu. Dobra, no taki krót... A, no pokażę wam. Pokażę wam. Pocztowych multum. Po tych klatkach też nałapanych te ludzie to... Ja nie wiem, na co to łapać to. Kuźwa i na rynek. O! Te ciołki dzisiaj nie dostały. To już tu żerują. O, tu jest kapciaty jeden.
Bez kuperka się pcha, chyba pierwszy raz na dachu. Do wiedeńskich. I pokażę wam, sorry za bałagan, ale wiecie, w czasie lęgów to. I pokażę wam, co zrobiłem temu berlinkowi. Zobaczcie, stoi dobrze już, widzicie? Przodem się pokaż. Zobaczcie, przodem. Noga nie ucieka. Naprawiłem nogę. No zobaczcie. Widzicie? No pokaż się. A wiecie, co mu zrobiłem? Pamiętacie w pocztowym gumkę na nogach? Jemu też założyłem gumkę, żeby mu ze stawu nie uciekało. O, gumkę pomiędzy kapcie. Tak luźniutko. O, widzicie? Luźniutko. I gołąbek. Ja go tu karmię, ale jak on stoi, to ta noga już mu... On chce tą nogę do tyłu, ale już mu nie ucieka, nie? No zobaczymy, o, zobaczcie przodem. Widzicie? Nie może tą nogę już do tyłu. Może mu się naprostuje, no zobaczymy. Niech on sobie tu w spokoju żyje, ja go dokarmiam, on dostaje witaminki. Ale widzicie, stoi. A wczoraj się kładł, bo ta noga mu normalnie do tyłu, a teraz stoi. Bo on nie ma złamanej tej nogi ani ten, po prostu on się może zahaczył za nogę, wisiał, później się jakoś odhaczył, co mu uratowało życie i spadł, nie? No i tyle. Kapetki mu obciąłem na zero, żeby się nie męczył. Zobaczymy z tą gumką. O, ziarna to tyle. Kukurydza, popcorn. Tu jest dla młodych i krótkodziobów. No i te drobne nasiona to mam tu pełno tego. A, no i metronidazol kupiłem, no to chyba wiecie. Nie wiem, 120 zł u nas kosztuje. Czy tanio, czy drogo, ja się wezmę za sprzątanie zaraz. Żeby mi tu... To muszę się z kimś podzielić, bo tego to ja nawet nie zużyję, bo to jest bardzo wydajne. No i tak to wygląda. O, latają. Miało być słonecznie, zobaczcie, chmury. Chmury, chmury. O, zobaczcie, wszystko się zrywa. I to tak jest, te młode, jasne też mają powera.
Się zrywają, latają. O, bocianek dorośnie, to też pójdzie tam. To też zaraz pójdzie do jasnych. Jak już się nauczy dobrze samo jeść, też do jasnych pójdzie. Tam to wyjedzie za tydzień. No fajne. No i tak to. No zobaczcie, jak latają. Nawet te jasne z tymi pocztowymi się zrywają. <clears throat> A niby takie na wpół głodne, a o, jak świdrują te jaśniaki. Mówię, posprzątam i biorę się po południu za szczepienie tych koków. Z 50 to tu na pewno jest takich do szczepienia. Zobaczcie, jak się zrywają te mewek. Nawet mewek hamburski. Zobaczcie, jaki lotny, siwy. Sypniemy im tutaj. Oj. Bobki, bobki. No zobaczcie. Spijają te gówna. O, te, które już tak kiedyś szczepiłem, to całkiem nieźle już się pierzą. Nawet całkiem nieźle. Jeszcze to jedno zostało czerwone. Zobaczymy, czy przetrwa. Jak nie, to trudno. No dobra. Idę sprzątać, bo to zaraz pewnie burza jakaś będzie. Zobaczcie, co tu się po drzewach widać.
Zobaczcie, jakie idzie czarne. Ja pierdzielę, wypuściłem, a tu... A rano to nawet słońce. Dobra, o, kolego, twój lawinderek to tu zwiedza. <laughs> A jeszcze mój, byle go tu burza nie zdmuchnęła. Na razie, cześć.